Zadań przez burmistrza Międzyzdrojów została przekazana przez Radę Miejską Komisji Rewizyjnej do rozpatrzenia i 5 lutego Komisja Rewizyjna wypracowała, po rozpatrzeniu oczywiście tej skargi, zgromadzeniu dokumentów, wypracowała opinię w sprawie skargi pana Zbigniewa Nowickiego na niewłaściwe wykonywanie zadań przez burmistrza Międzyzdrojów. Pozwolę sobie przeczytać treść tej opinii, która jest uzasadnieniem do uchwały w sprawie tej skargi. Chciałabym, abyście Państwo w trakcie przedstawiania przeze mnie tej opinii zwrócili uwagę na chronologię wydarzeń, bo ona tutaj odgrywa bardzo wielką rolę. Skarga pana Zbigniewa Nowickiego z dnia 17 grudnia 2013 roku na bezczynność burmistrza Międzyzdrojów wpłynęła za pośrednictwem Zachodniopomorskiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska pismem z dnia 23 grudnia 2013 roku, znak WI 14 11 62 1 2013 EMA, data wpływu do Rady Miejskiej 2 stycznia 2014 roku. Rada Miejska w Międzyzdrojach podjęła uchwałę nr 48/477/14 z dnia 28 stycznia 2014 roku uznającą swoją właściwość do rozpoznania przedmiotowej skargi, przekazując ją do zbadania Komisji Rewizyjnej. Skarga pana Zbigniewa Nowickiego była rozpatrywana na posiedzeniu Komisji Rewizyjnej w dniu 5 lutego 2014 roku. Informacje oraz dokumenty na temat problemów poruszonych w skardze przedstawiali kierownik referatu ochrony środowiska i gospodarki komunalnej pani Ewa Sulicka-Szolc oraz sekretarz miasta pan Henryk Nogala.
To ja poszedłem na wycieczkę tam do Kultury i na komisji powiedział, że pan Wojewódzki i pan Manfred powiedzieli, że
Skarżący nie przybył na posiedzenie komisji.
Dalej.
Pan Zbigniew Nowicki zarzuca, że gmina Międzyzdroje pozoruje tylko działanie na rzecz ochrony środowiska, że na działce numer 1/2 w Lubinie właściciel nieruchomości Resgaj spółka z ograniczoną odpowiedzialnością spółka komandytowa z siedzibą w Rzeszowie zalegają śmieci oraz niebezpieczne odpady w postaci azbestu, a gmina lekceważy zagrożenia związane z obecnością azbestu w bezpośredniej bliskości siedzib ludzkich, że zaczęto na tej działce nielegalną wycinkę drzew i że gmina ma obowiązek utylizacji odpadów niebezpiecznych typu azbest oraz usunięcia wszystkich nieczystości z posesji, nawet niezamieszkałych, bo za to podatnicy wpłacili daninę pod nazwą opłata śmieciowa.
Ale ten gmina nawet pieniądza będzie dodawał.
To jest jak gdyby streszczenie zarzutów poruszanych w tej skardze.
W trakcie rozpoznawania treści skargi Komisja Rewizyjna ustaliła, po pierwsze, właścicielem nieruchomości o numerach działek numer 1 i 2/1 obręb 24 położonej w Lubinie przy ulicy Głównej jest Rezgaj, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa z siedzibą w Rzeszowie przy ulicy Podwisłocze 30/5. Po drugie, w gminie Międzyzdroje w dniu 25 września 2013 roku rozpoczęła się kontrola problemowa Zachodniopomorskiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, której celem było sprawdzenie przestrzegania przepisów w zakresie gospodarki odpadami, sprawdzenie realizacji zadań własnych w 10% gmin w zakresie wynikającym ze znowelizowanej ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Kontrola ta zakończyła się 24 października protokołem kontroli numer WIOS kreska Sz 303 łamane przez 2013. W ustaleniach kontroli w punkcie czwartym pod nazwą Inne zagadnienia kontrolująca starszy inspektor ochrony środowiska magister inżynier Karolina Muchla zapisała, cytuję z protokołu kontroli. W związku z wpływem do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Szczecinie pisma informującego o nielegalnym składowaniu odpadów w miejscowości Lubin, gmina Międzyzdroje, na terenie starej cementowni, w dniu 25 września 2013 roku przeprowadzono wraz z przedstawicielem Urzędu Gminy oględziny przedmiotowego terenu. Teren nie był zabezpieczony przed dostępem osób postronnych. Od ulicy Głównej znajdował się betonowy mur, w którym wybita była jedna z płyt. Dostęp do ruin był możliwy również od strony bazy rybackiej oraz ulicy Turkusowej 1. Teren graniczy z jeziorem Bicko Wielkie. W toku oględzin stwierdzono składowanie na przedmiotowym terenie dużych ilości odpadów w postaci opakowań z tworzyw sztucznych po żywności, opakowań szklanych, słoiki, butelki, stłuczki szklanej, odzieży, pościeli, poduszek i kołder. Na terenie znajdowały się również odpady w postaci elementów zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, to jest obudowy od telewizorów, zabawek, opon, odpadów wielkogabarytowych, fotele, kanapy, papy, ceramiki łazienkowej, opakowań po niebezpiecznych mieszaninach chemicznych. Odpady te złożone były bezpośrednio na gruncie, jak i w ruinach cementowni. W dwóch miejscach znajdowały się płyty eternitowe, złożone były w pryzmach, niektóre były połamane.
Płyty eternitowe znajdowały się również w sąsiedztwie jednego z budynków, w sąsiedztwie jeziora. Płyty były pokruszone i rozproszone płasko na powierzchni około 300 metrów gruntu przed budynkiem. Na terenie oględzin widoczne były również ślady spalania odpadów. Do protokołu kontroli załączono dokumentację fotograficzną przedmiotowego terenu wykonaną w dniu oględzin. Koniec cytatu z zapisu protokołu WIOŚ z 25 września 2013 roku. Po trzecie, komisja rewizyjna ustaliła. Do spółki Rezgaj zostało wysłane w dniu 26 września 2013 roku, a więc w dzień po protokole z WIOŚ-u, zawiadomienie znak IT 62 36 1 2013 KS o wyznaczonej przez gminę Międzyzdroje wizji lokalnej na dzień 17 października 2013 roku w celu dokonania oględzin działek i składowanych na niej odpadów oraz złożenia wyjaśnień i ustalenia dalszego sposobu postępowania w sprawie. Po czwarte, do Urzędu Miejskiego w Międzyzdrojach wpłynęło pismo z dnia 7 października 2013 roku, data wpływu do urzędu 11 października 2013 roku, spółki Rezgaj z prośbą o przesunięcie terminu wizji lokalnej na dzień 6 listopada 2013 roku z powodu wcześniej zaplanowanych wyjazdów służbowych. Prokurent spółki, pan Andrzej Janowski, jednocześnie poinformował, że na terenie tych nieruchomości właściciel nie składa żadnych odpadów i nie posiada jakichkolwiek dokumentów związanych z ich składowaniem. Po piąte, Gmina Międzyzdroje przychyliła się do prośby spółki Rezgaj, pismo z dnia 14 października 2013 roku, znak IT 62 36 1 2013 KS i przyjęła termin wizji lokalnej na 6 listopada 2013 roku, godzina 10. Po szóste, w dniu 6 listopada 2013 roku przeprowadzono oględziny, kontrolę na terenie nieruchomości numer działek 1 2/1 obręb 24 położonej w Lubinie przy ulicy Głównej, będącej własnością spółki Rezgaj. Kontrolę przeprowadzili pracownicy Urzędu Miejskiego w Międzyzdrojach, pani Klaudia Szach-Matuszewska i pani Ewa Sulicka-Szołt. W kontroli uczestniczył pan Marek Dobrowolski, zastępca dyrektora spółki Rezgaj. Wizja lokalna potwierdziła fakty zaśmiecenia nieruchomości przedstawione wcześniej w protokole z kontroli przeprowadzonej przez Zachodniopomorski Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska.
Został sporządzony protokół podpisany przez obie strony. Kontrolowany właściciel nieruchomości wniósł do protokołu z wizji następującą adnotację. Cytuję. Na powyżej opisanej nieruchomości nie jest prowadzona działalność, a znajdujące się odpady zostały podrzucone przez nieustalonych sprawców. Odpady zalegają od kilku lat. Z uwagi na niekorzystne warunki atmosferyczne proszę o uwzględnienie terminu do 30 czerwca 2014 roku na uprzątnięcie terenu. Po siódme, w dniu 21 listopada 2013 roku burmistrz Międzyzdrojów wystawia zawiadomienie o wszczęciu postępowania, znak IT 7021 6 2013 KS, o wszczęciu postępowania z urzędu w sprawie wydania decyzji nakazującej usunięcie odpadów z miejsca nieprzeznaczonego do ich składowania lub magazynowania z terenu nieruchomości przy ulicy Głównej w Lubinie, działka numer 1, 2/1, obręb 24.
Powierzchnia to już temat zamknięty jest? Temat ta powierzchnia to już zamknięty temat jest?
Po ósme, Zachodniopomorski Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska wystąpieniem z dnia 12 listopada 2013 roku prosi o przekazanie ustaleń z wizji lokalnej w sprawie nielegalnego składowania odpadów na nieruchomości w Lubinie będącej własnością spółki Rezgaj.
Należy się
Po dziewiąte, burmistrz pismem z dnia 25 listopada 2013 roku znak IT 7021 7 2013 KS informuje Zachodniopomorskiego Wojewódzkiego Inspektora Środowiska, że 21 listopada 2013 roku zostało przesłane do spółki zawiadomienie o wszczęciu postępowania z urzędu w sprawie wydania decyzji nakazującej usunięcie odpadów z miejsca nieprzeznaczonego do ich składowania lub magazynowania. Po dziesiąte, w dniu 30 grudnia 2013 roku burmistrz Międzyzdrojów wydaje decyzję, znak IT 7021 7 2013 KS, nakazującą Rezgaj spółka z ograniczoną odpowiedzialnością spółka komandytowa z siedzibą w Rzeszowie usunięcie z nieruchomości składowanych odpadów komunalnych, pozostałych odpadów oraz odpadów niebezpiecznych, płyty faliste azbestowo-cementowe, ustalając obowiązek wykonania decyzji w terminie do 30 dni od dnia, w którym decyzja stanie się ostateczna. Po jedenaste, spółka Rezgaj z siedzibą w Rzeszowie w dniu 21 stycznia 2014 roku złożyła za pośrednictwem burmistrza Międzyzdrojów odwołanie od decyzji burmistrza Międzyzdrojów z dnia 30 grudnia 2013 roku w przedmiocie nakazania usunięcia odpadów z działek nr 1 i 2/1 położonych w Lubinie, doręczonej skarżącemu w dniu 7 stycznia 2014 roku. Spółka wnosi o uchylenie w całości zaskarżonej decyzji i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania celem przeprowadzenia dalszego postępowania wyjaśniającego i stwierdzenia, kto był odpowiedzialny za składowanie odpadów na nieruchomości należącej do skarżącego, a tym samym faktycznie włada wszystkimi odpadami. Na dzień rozpatrywania skargi, czyli na 5 lutego, sprawa znajduje się w Samorządowym Kolegium Odwoławczym w Szczecinie. Po dwunaste, rozpoznając skargę pana Zbigniewa Nowickiego, Komisja Rewizyjna zwraca uwagę na treść artykułu 3 ustęp 1 punkt 19 ustawy z dnia 14 grudnia 2012 roku o odpadach w brzmieniu, cytuję: ilekroć w ustawie jest mowa o posiadaczu odpadów, rozumie się przez to wytwórcę odpadów lub osobę fizyczną, osobę prawną oraz jednostkę organizacyjną nieposiadającą osobowości prawnej, będące w posiadaniu odpadów. Domniemywa się, że władający powierzchnią ziemi jest posiadaczem odpadów znajdujących się na nieruchomości. Koniec cytatu z ustawy. Reasumując zebrane dowody w trakcie rozpoznawania skargi pana Zbigniewa Nowickiego na niewłaściwe wykonywanie zadań przez burmistrza Międzyzdrojów, Komisja Rewizyjna rekomenduje Radzie Miejskiej w Międzyzdrojach uznać skargę za bezzasadną. Podpisały 4 osoby, czyli cała Komisja Rewizyjna w czteroosobowym składzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za przedstawienie protokołu rozpatrzenia skargi. Bardzo proszę. I stanowisko komisji. Proszę, Komisja Budżetowa.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały 6 głosami za.
Proszę bardzo. I Komisja Komunalna.
Również pozytywnie.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Pan burmistrz? Dziękuję. W związku z powyższym bardzo proszę, kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie uznania w sprawie skargi na nienależyte wykonanie zadań przez burmistrza jako skargi jako bezzasadnej. Kto jest za, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał głosu? Jedna osoba. W głosowaniu zaraz w takim razie jest 5, 6, 7, 8, 9, 9 za. 1 wstrzymał się. Dziękuję bardzo. Kolejny